Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z informacją, że mam jeszcze do zaoferowania dwa czytania roczne za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, bo ma potrzebę, żeby takie czytanie zrobić właśnie na najbliższe dwanaście miesięcy, poczynając od stycznia, to oczywiście taką osobę zapraszam na, na maila do kontaktu na oliana siedem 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 małpa w p kropka p l. Dwa miejsca jeszcze, że tak powiem, mogę zorganizować dla osób za pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to Was serdecznie zapraszam. Coś jeszcze chciałam dodać. Aha, jeszcze chciałam dodać informację, że pytacie, czy będą wodniki na grudzień. Owszem, nagram taki filmik, natomiast to już nie będzie stricte na grudzień, bo już jesteśmy w połowie grudnia, więc będzie to od tego dnia, którą, który, w którym zrobię do na miesiąc czasu, tak? Czyli do tego samego dnia kolejnego miesiąca. Więc wodniki będą, koziorożce też będą jeszcze nagrane. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Oliana.